Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Pilne. Szanowni Państwo, dlaczego Karol Nawrocki podjął decyzję, że nie spotka się na osobnym mm, spotkaniu z Viktorem Orbanem? Ponieważ nie chce spotkać się ze Zbigniewem Ziobrą i z Marcinem Romanowskim. To jest głównym powodem, że nie chce spotykać się poza tego gremium na szczycie tych państw, prezydentów wyszehradzkich. Tak. Wiecie Państwo, po prostu Ziobro zamierza wpływać na prezydenta Nawrockiego, po pierwsze, żeby bardziej zdecydowanie odniósł się do tego, że on ma być w Polsce pociągnięty do odpowiedzialności, bo Nawrocki no, czyta sondaże i, i Nawrocki doskonale zdaje sobie sprawę, że większość obywateli chce rozliczenia Ziobry. To jest oczywiste. I tutaj sytuacja, tak jak powiedziały <laughs> wiewiórki, byłaby następująca. Ziobro dysponuje e, informacjami, niektórzy nazywają to hakami. I Ziobro dysponuje informacjami z prokuratur, z różnych śledztw, z różnych czynności wykonywanych tam, gdzie przewijało się nazwisko Karola Nawrockiego. Jak wiecie, Karol Nawrocki funkcjonujący na Wybrzeżu od tylu lat w tych grupach no, wysokiego ryzyka, tak bym określił, w tych grupach sutenerskich, w grupach kibicowskich. Te grupy e, zajmują się i przemytem narkotyków, właśnie e, pośredniczeniu w uprawianiu nierządu, czy po prostu sutenerstwie, w różnego rodzaju działaniach niezgodnych z prawem. I wiecie Państwo, Ziobro wystarczy, że zlecił, w jakich sprawach Nawrocki się przewijał. To nie są sprawy, gdzie on miał mieć postawione zarzuty, ale wiecie Państwo, te nazwiska przewijały się bardzo często w zeznaniach różnych ludzi. I ta wiedza dla Karola Nawrockiego jest Ziobry jest bardzo, bardzo niewygodna, bo jednak rozmawiając z Ziobrą i z Romanowskim musi się zdeklarować. Teraz Ziobro nie wie, czy ma używać tej wiedzy, czy ma nie używać tej wiedzy, czy ma atakować e, Nawrockiego, czy nie, bo być może Romanowski jeszcze, a czy nie Romanowski, tylko być może Nawrocki włączy się do tego, żeby go ułaskawiać. On nie powiedział nic, a wtedy już będzie jasność w tej sprawie. Jest jeszcze jeden aspekt tego, bo Patryk Jaki powiedział, że Zbigniew Ziobro będzie chciał interwencji U S A. I teraz Państwu to przeczytam. Natomiast interwencja w U S A miałaby być poparta działaniami Nawrockiego, który po pierwsze nic nie może, a po drugie nie chce. Nie chce się w to angażować. I słuchajcie Państwo, co mówił Patryk Jaki. Patryk Jaki o sprawie Zbigniewa Ziobry mówił o interwencji U S A dziennikarze Onet. Europoseł PiS Patryk Jaki odniósł się do sprawy Zbigniewa Ziobry i kwestii politycznego azylu. Ocenił, że nie zdziwiłby się, gdyby Stany Zjednoczone zabrały głos w tej sprawie. W tym wypadku przyznanie azylu byłoby uzasadnione. Sprawa jest oczywista z punktu <laughs> widzenia prawa, mówił na antenie Polsat News. Patryk Jaki ocenił, że Zbigniew Ziobro przebywa na Węgrzech, ponieważ w Polsce nie może liczyć na uczciwy proces. Jeżeli my chcemy, żeby opozycja była po prostu głupia i dawała się wpuścić w pułapkę, która jest oczywiście zastawiona, ustawione sądy, zlikwidowanie losowania <laughs> sędziów, on nie ma żadnych szans. Być może ma skończyć tak jak Barbara Skrzypek. Ta sama grupa za to odpowiada, powiedział na antenie Polsat News. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby Stany Zjednoczone i inne państwa zabrały w tej sprawie głos. Sprawę rozliczają ludzie, którzy jako jedyni prawa nie przestrzegają, dlatego że stoi za nimi wojsko i policja. W tym wypadku przyznanie azylu byłoby uzasadnione. Sprawa jest oczywista z punktu widzenia prawa. Wiecie Państwo, no i tutaj naciski na Nawrockiego, miałby użyć swoich rzekomych, przereklamowanych wpływów w Stanach Zjednoczonych w obronie Ziobry i Romanowskiego, no, są bardzo niewygodne. Pamiętajcie, że tak naprawdę Karol Nawrocki jeszcze do soboty miał w nosie to, jaki będzie wydźwięk tego, że spotka się z Orbanem. Przecież wiedział wcześniej, że Orban jedzie spotkać się z Putinem. Mimo tego nie odwoływał tej wizyty. Zrobił to dopiero w niedzielę. W niedzielę dotarły do niego informacje szczegółowe, co będzie chciał od niego Ziobro i Romanowski, co będzie chciał Orban osiągnąć w kontekście tej wizyty. Pamiętajcie, że Ziobro, jego waluta przetargowa u Orbana to są haki. To jest wiedza i na tym bazuje Ziobro. Dlatego Orban chce mu dać azyl. No, w dzisiejszym wywiadzie pana ministra Kierwińskiego u pana redaktora Piaseckiego w T V N dwadzieścia cztery pan minister Kierwiński powiedział o tym, że procedura cofnięcia paszportu tego drugiego, niedyplomatycznego, takiego jak mamy wszyscy, że ci, którzy chcą mieć paszport, no ja nie mam, mam zatrzymany, już jest uruchomiona. I w związku z tym Ziobro, po tym, kiedy oficjalnie uzyska azyl polityczny, no będzie mógł wystąpić tak zwany dokument podróży. I to jest ten dokument, który no, oficjalnie wydaje się wtedy, kiedy ktoś ma azyl polityczny, no to według niego pomógłby mu w tym, żeby Stany Zjednoczone zajęły głos w jego sprawie. Ziobro wie, że bez pomocy Nawrockiego, który by się jasno określił, że on to popiera, no to wtedy te jego, te jego działania byłyby skazane naprawdę na niepowodzenie. To jest taka fanfaronada. Ziobro łapie się wszystkich argumentów, żeby jednak nie odpowiadać za to, co zrobił. Atmosfera wobec Ziobry gęstnieje. Źli są na niego również ludzie z PiS. Źli są na niego wyborcy, wyborcy Nawrockiego też, no źli są na niego kibice, do których Nawrocki się zawsze odwołuje. Ziobro jest znienawidzony. Nawrocki nie chce tego pokazać. No a Ziobro ma swoje haki i Ziobro z pewnością ich użyje. Ziobro sądzi, że Amerykanie mają do niego jakiś dług wdzięczności, bo on dalej nie prowadził sprawy związanej z no, torturami i z tym, że w naszym ośrodku wywiadu w Kiejkutach było więzienie C I A. I Ziobro praktycznie tę sprawę później skręcił. To jest taki mm, dla niego mm, jakiś parasol ochronny. O, jemu tak się wydawało. Ja nie spodziewam się, żeby to był jakiś parasol ochronny. Mm, natomiast dalsze działania, dalsze działania Nawrockiego na kierunku Ziobry w tej chwili pozostaną zawieszone. On jasno nie powie tego, że Ziobrę ułaskawi. Będzie mówił, że będzie czytał papiery, będzie sprawdzał jak u każdego obywatela, będzie robił, a Ziobro czasu nie ma. Ziobro chce wpływać na sąd, żeby przed posiedzeniem aresztowym była już ta presja, żeby sąd bał się wydać postanowienie o aresztowaniu Ziobry. I to jest oczywiste. To jest, to jest ta jasna gra Nawrockiego. Poza tym Nawrocki rozumie, bo tak jak mówią wiewiórki, że jak mówi Ferdynand Kiepski, pałka się przegła, bo Nawrocki swoim zachowaniem, swoim destabilizowaniem państwa obliguje wprost do tego, żeby przeliczyć głos. Naprawdę to nie dlatego, że, żeby podbijać sobie bębenka, bo my akurat y, jesteśmy zwolennikami i tak jak spodziewam się wiele osób jeszcze prócz nas, państwo też, przeliczenia głosów. Nawrocki tego się boi. Nawrocki tego się boi, bo wie, że to może być dla niego olbrzymi problem. Mecenas Giertych pisze w, oficjalnie, że nie wiadomo, czy Nawrocki jest prezydentem i co by było, gdyby przeliczyć głosy. Wiecie, no w tej chwili nawet jakbyście Państwo byli uprzejmi spojrzeć, to Super Express zrobił taki sondaż, czy teraz wygrałby Nawrocki, czy Trzaskowski. No i wyszło jakoś podobnie, że wygrał Nawrocki. Tak, ale my nie mówimy o tym, że Nawrocki wygrał czy przegrał. My mówimy, że były oszustwa wyborcze. I chodzi nam o to, że skala tych oszustw jest yy, tak duża, że należałoby yy, to sprawdzić i pokazać społeczeństwu. Dla Nawrockiego jest to sytuacja niezwykle groźna. On tego unika i zobaczycie Państwo, że on już będzie się inaczej zachowywał. On, nie wiem, czy patrzycie Państwo, już nie ma tej euforii. Już nie ma tej euforii. A nie ma tej euforii, bo nie może oficjalnie, tak jak robił dawniej, bezczelnie brać tych snusów. A dlaczego? To już sami Państwo widzicie. To też wpływa na to, że Nawrocki boi się. Po prostu boi się. No i nie chce mieć kolejnego punktu do zaognienia tej sytuacji. I bardzo dobrze. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.